Hello. Nie zgadniecie. <laughs> Naprawdę nie zgadniecie. Nie zgadniecie. Poniedziałek. <laughs> Oglądasz to we wtorek? Rozumiem. Ale teraz jest poniedziałek. <laughs> Słuchajcie, jest bosko. Jest bosko. Mamy piękną jesień. Kolorowo się nam tu zrobiło. Dookoła. O, dzień dobry. I mamy piękną jesień. Ścianki praktycznie mamy postawione na projekcie. Chciałbym wam powiedzieć. O weekendzie wam dużo nie będę mówił, bo weekend miałem po prostu bardzo mocno jakiś pogmatwany. Wczoraj, w sobotę to już nawet nie wiem, co ja robiłem. Ale byłem bardzo busy i ogólnie czuję się przemęczony. Muszę odpuścić chyba jeden z weekendów, bo się <laughs> przekręcę. Ścianeczki, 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 czyli ścianki mamy i będziemy teraz dzisiaj knuć, co zrobić z elektryką najprawdopodobniej. Więc przepuścimy te kable z powrotem w odpowiednie miejsca, w które były. Na koniec dnia postaramy się albo w trakcie przygotować miejsce pod nasz brodzik, płytkę brodzik. To wam też pokażę, co żeśmy zakupili na koniec dnia. I myślę, że jutro spokojnie powinniśmy zacząć zakrywać ściany, abyśmy mogli tą łazienkę zamykać. Myślę, że też zrobimy duży porządek w kuchni, bo trzeba też będzie przemalować kuchnię. Tam zrobiliśmy jeszcze w całym domu jakieś snagi. Podfilowaliśmy, szczególnie nad skirtingami, bo bardzo mi się to nie podobało, a im dłużej tam siedzę, tym gorzej to dla mnie wyglądało. Więc popodciągałem w piątek, Darek podciągnął resztę i będzie dzisiaj miał zajęcie, jeżeli dotarł. <laughs> Się wszystko okaże, bo jeszcze nie wiem. Także będzie update za chwilę. Więc takie małe snagi, ze względu na to, że po prostu miałem na to ekstra czas teraz, bo jest za dużo ludzi było w piątek, więc poprosiłem, żeby to było zrobione, więc będzie zrobione. A my będziemy skupiać się już na łazience teraz, nie? Zamykać. Także w tym tygodniu, słuchajcie, dzisiaj jest poniedziałek, no zobaczymy, jak ten tydzień postaramy się zamknąć. To jest wyzwanie. Każdy dzień to będzie ogromny progres jakby na tej łazience i będzie widoczny. Także trzymajcie za nas kciuki, słuchajcie. Mam taką do was prośbę i zobaczymy się za chwilę. Miłego dnia, robaczki. <laughs> Cześć.
Wiesz, jaki jest najlepszy plan?
Jaki?
Bez planu. Plan bez planu. Zapraszam Was do nowego odcinka.
Najlepszy.
Nowa seria odcinków nazywa się
Jak budujemy łazienkę?
Jak robimy łazienkę? Właśnie. Zapraszam do naszego biura. Zastanawiamy się teraz, który ruch wykonać pierwszy. I robię listę. Powiem wam, jak to na tą chwilę wygląda. Elektryka jest nieogarnięta, trzeba poprzepinać te kable, bo jest po prostu bałagan. Wszystko my z tego skorzystamy, to nie jest tak, że nie. Ja tego po prostu zwyczajnie nie rozpinałem, żeby później nie robić sobie problemu. Musimy dostarczyć pstryczek tam na drugą stronę, bo już nie będzie tego pull corda. Musimy dostarczyć prąd tutaj do lustra, bo będzie lustro. Musimy dostarczyć prąd do kibelka, bo kibelek będzie na izolatorze, co prawda, ale będzie musiał być prąd, ponieważ deska klozetowa jest jakaś tam smart i będzie podgrzewana. <laughs> Nie wiem, co jeszcze robi ta deska, nie pytajcie mnie. Musimy zrobić światełko i gniazdko do lodówki. I to wszystko chyba, nie? Tu już więcej prądu nie ma. A, i ekstraktor, no ale to wszystko mamy w tej instalacji jakby, nie? Czyli będziemy musieli zamontować wyciąg. Wyciąg będzie nad prysznicem. Uważam, że to jest najlepsze miejsce, tylko też taka lokalizacja chyba bardziej centralna, bo będzie 6 światełek w tym płaskim suficie. Tu nie będzie już światła na tym pochyłym, więc będą 3 światła w tą stronę i 2 światła w tą stronę. Wtedy będziemy mieli miejsce mniej więcej centralnie tutaj na wyciąg, który właśnie teraz Adrian przygotowuje bita do tego, aby się tam przewiercić w tej ścianie nad joistami, więc to musimy zrobić. Ja jadę do sklepu, zabrakło nam joista lub dwóch. Jednego? Bo odcinki mamy, nie?
Jakie odcinki? To takie odcinki.
Te krótkie. Aha, nie mamy takich.
Już nie. Wszystko wykorzystałem.
No to z dwa. To z dwa potrzebujemy, nie?
No.
Tak? Dwa?
Dwa joisty, plasterboardów, trochę folii, kable i tyle.
Folia może na Boże. Może śmieci załadujemy. Skipa nam ten mają przywieźć.
Wymienili.
Nie, jeszcze nie, ale ja nie wiem, co u mnie na samochodzie się dzieje.
No ale
Jak ja płyty wstawię?
wstawisz.
Tak? To trzeba policzyć, ile płyt. Nie? Dobra, nie chce mi się, ale jadę. To ten tydzień
Ja mogę auto, jak zrobię tutaj tą dziurę, to mogę ładować auto niebieskie i ten, i zawieźć jak coś do ciebie w tym czasie, jak ciebie nie będzie.
załadować. No. To można tak zrobić. Dobra, to tak zrobimy. Let's go. A może kawę byśmy najpierw wypili.
To też jest dobra myśl.
Chodź, idziemy po kawę. Dobra. Jadę do sklepu. Słuchajcie, jadę do sklepu, muszę trochę rzeczy kupić. Zacznę chyba od Screwfixa, bo tam kupimy kable, jakieś łączki, pierdoły, puszki, wszystko, co jest tylko nam potrzebne. I <clears throat> muszę kupić gdzieś folię i pewnie przejadę obok Travisa, to wezmę od razu płyty wszystkie na ścianki, więc będziemy mieli sprawę zamkniętą. Chodź, zobaczymy.
Ile zdążymy dzisiaj zrobić? Ja naprawdę nie chcę mi się <laughs> dzisiaj pracować. Ja wiem, że <laughs> powinienem tutaj tworzyć taką otoczkę człowieka pracy, że zawsze jest zmotywowany i wiecie, i chce mu się. <laughs> Ja dzisiaj nie chcę. Ja dzisiaj jestem zmęczony. Dzisiaj zrobię chociaż połowę i będę szczęśliwy. Uwierzcie mi. <laughs> Lecę do sklepu, let's go. Chciałbym wam tylko pokazać, jak wygląda prawdziwy malarz w Wielkiej Brytanii. Farba wylewa mu się z tyłu. <laughs> W środku. Zobaczcie, co się dzieje w środku. <laughs> On się właśnie wyciera, bo chyba wylała mu się cała puszka <laughs> na niego. Całe spodnie, cała kierownica, cała dźwignia biegów, nie? Zobaczcie. Gdzie ja jestem teraz? No, gdzie? <laughs> Trawisie, tak, prawo, o. <laughs> Jestem w Travisie. Przestań trąbić tam. Spodobało mi się. Więc płyty gipsowe muszę wziąć i to nie byle jakie, tylko te, wiecie, moisture resistant. Kupiłem membranę, którą mam tutaj w Screwfixie, słuchajcie, zieloną. Takie cudo. Vapor membrane, czyli podobno oddychająca nawet. Nie wiem, czy ona jest oddychająca. Nieważne, może nawet nie oddychać dla mnie. <laughs> Może być już martwa. Potrzebuję dwa joisty, bo nam zabrakło. Potrzebuję płyt i śrub. I taki jest plan. Dobra, słuchajcie, wziąłem izolację, wziąłem płyty. Izolację tylko minimum, bo tam już izolacja jest, więc dorzucę od siebie w te ścianki, żeby nie były takie puste. 25 Celotexa. To będzie super. Let's go. Tu, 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 tu. Tu, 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 du, du, tu, tu, du, tu, tu, du, du, tu, du, du. A teraz wiadomości lokalne. Słuchajcie, płyta gipsowa wodoodporna, czyli tak zwana moisture resistant. One są inne niż standardowe i to już zostało udokumentowane. Mógłbym wam pokazać na przykładzie, gdybym miał taką zwykłą płytę, dlaczego bierzemy takie płyty do łazienek, a nie inne, ponieważ ten produkt w środku, choć wydaje się nam taki sam, nie jest taki sam. Tu nie chodzi o tylko kolor papieru, on po prostu nie wsiąka wody. Ale to długa historia. To już widzieliście wiele informacji na ten temat. Ja zapłaciłem 16,45 za sheet.
Plus VAT. Więc jeżeli ktoś chciałby znać ceny. Za Celotex 25 mm 13,85, a za Multiblades, które tu mam gdzieś, Rafał, set Multiblades zapłaciłem 20,40. Pianka 7,60. I na tym chciałbym zakończyć wiadomości lokalne. Słuchajcie, pamiętajcie, że gramy w piłę w strojach Świętego Mikołaja w Londynie, w Green Parku 10 grudnia. Spotykamy się o godzinie 10, mniej więcej o 11 rozegramy mecz, który potrwa pewnie z 2 godziny w sumie, razem z przerwami. Więc jeżeli macie ochotę, zapraszam. Zobaczycie sporo Mikołajów i sporo fanów. Jest plan. Jest plan taki, że muszę znaleźć ołówek. Mam ołówek, czy go nie mam? Mam. Obiecałem, że wpiszemy na serduszko jeszcze dwie osoby. Dopóki nie zakryliśmy plasterboardami, to jeszcze jest szansa. Więc za chwilę to zrobimy. <laughs> Dobra, słuchajcie, prośba numer 1. Cześć pracy. <laughs> Pracy jest. I dopiszę jeszcze kogoś, a nawet dwie osoby. Dopiszę Tomasza. Tomasz, gdzie masz te trzy? Udało się. <laughs> Sorry. Dopiszemy panią Irenę. I dużo więcej osób mógłbym tu dopisać, ale musicie to skomentować, zanim to zakryjemy. Dzisiaj jeszcze robię elektrykę. Dzisiaj raczej tu nie będziemy nic kręcić. Musimy powkładać izolację tam, gdzie się da. Zapomniałem kupić dwa joystick, które miałem tutaj umieścić. Jestem zajebisty, wszystko inne kupiłem. <laughs> Więc będę musiał wrócić do sklepu, ale już nigdzie nie jadę. Muszę rozpiąć te kable, popuszczać tak jak trzeba, więc jeżeli będziecie mieli ochotę, to jeszcze możecie tutaj zaistnieć, ale musicie napisać w komentarzu. Zastrzyki, jak widzicie, działają. Wszystko się mokre zrobiło dołem, a tutaj w miarę to wysuszyło, także pomagają te zastrzyki ostatecznie, słuchajcie. I to dobrze, dobrze pomagają. Let's go, let's go. Ocieplimy to troszkę też tutaj, bo myślałem, że damy samą izolację foliową i płytę, ale stwierdziłem, że na pewno na tych ścianach, tutaj chociaż, na tych, damy izolację, żeby nie było takiego bicia, wiecie, tej temperatury w tą ścianę. Więc będzie pięknie. Let's go, let's go.
Get the PDA or we'll take a photograph, haven't we?
B&Q przyjechał.
Taki wystraszeni muszą dopełnić swojej sprawy, żeby nie było, że ktoś ich później obciąża za to, że boksy były zniszczone. Ja mówię, zostaw to tutaj, wniesiemy to sami. Nie, my musimy to wnieść sami. Nie spotykałem się do tej pory z czymś takim. Aż dziwne, że oni tak nalegają, żeby to sami wnieść, nie?
No.
Zazwyczaj to jest ok, thank you, bye, nie? Skąd ten znak, Adrian? Patrz, jaki mamy znak nowy, suwenira. Zaraz wam pokażę, co Adrian znalazł. Zobaczcie. <laughs> Dobra akcja. Skąd ty to żeś, kurwa, zajebał?
Czemu od razu zajebał?
No nie wiem, no nie widziałem tego wcześniej.
To ja też nie, za szedem było, bo szeda
A, za szedem było. No to już mamy suwenira. Podoba mi się, do garażu będzie.
Weź to tego.
Wszystko prawie już mamy, słuchajcie. Tych małych drobiazgów nie wypakowałem. Wypakuję je później. Jedziemy zwalić śmieci z Adrianem. Ja pojadę, kurde, bo zapomniałem tych joistów dwóch wziąć. I wałeczki jeszcze chłopacy chcą, no to od razu wałeczki wezmę. Hihi!
<laughs> Because that's what they look <laughs> like, camel droppings.
No, I know, <laughs> I know, they look like a little bit, yes.
Yeah, but they were quite tasty.
So we do it very thin one, as the one I show you, and you can get slightly thicker one as well.
All right, okay, okay.
But, you know, I try to share you some experience.
Excellent.
<laughs> And you good, you enjoy. <laughs> So, I'm off to work.
Yeah, very nice, very much. Are you busy?
Yes, too busy. I was planning to do a little bit more today, but I can't cope. <laughs> There is always some delivery, managing.
No, no. I'm doing a bit of pruning.
Yeah, so Monday. <laughs> See you later.
I'll let you go. Thank you very much.
No problem. Bye. Ja włączyłem kamerę, a dziadek podszedł. Słuchajcie, dziadek właśnie Alan. Alan z boku dostał ode mnie ten... Jezu, kto pamięta, to pamięta. Ten, dry sausage mówię. Kabanosy. No. Dostał ode mnie kabanosy i był zdziwiony, że to takie dobre, widzicie? Facet 81 lat <clears throat> i jeszcze w życiu nie próbował tych kabanosów. Coś podobnego próbował kiedyś, ale nie kabanosy. Tak to w życiu jest. Także miło, że go zaskoczyłem i miło, że pozytywnie, słuchajcie. Let's go, let's go. Ta-da-da, ta-ta. Rafał znowu jest na zakupach. Rafał dzisiaj nic nie zrobi. Rafał jest zajebisty. A. Dobra, my mamy ten Tool Station rzeczy dodatkowo kupiłem przy okazji, bo te roleczki, bo pojechałem po drewno. To chwilę tam zajął mi ktoś na telefonie.
Jest za 15 druga, nie wiem, co ja dzisiaj zrobię. Ale przy okazji byłem w Tool Station i wiecie co, ujrzałem coś takiego. Powiem wam. I co to jest? Endoscope. Czyli kamera. Kamera, słuchajcie, kamera, którą możecie połączyć za pomocą Wi-Fi. I to jest bajer, że możecie użyć własnego telefonu, nie potrzebujecie dodatkowego screena. To jest ten element, nie wiem, Wi-Fi. Więc ja to wrzucam do pudełka, ja to sobie rozpakuję, czyli macie ogólnie jakieś tam kabelki jeszcze dali, nie wiem do czego. Ale jest kamera na kablu i to ma 3,5 metra, słuchajcie. Ten kabel nie jest jakiś super, bo to wiadomo, tylko 29 funtów kosztuje, ale jesteście w stanie tam wygiąć lub wyprostować to. To nie jest taki jakieś takie miękkie, miękkie, nie? Więc ostatecznie możecie to włożyć, słuchajcie, do... To jest odkręcane? Nie. To jest zasilowane, czyli nie jest odkręcane. U mnie na przykład to było odkręcane w tym starym modelu, który tutaj gdzieś mam. I zaczęło parować. Więc patrzę, 29 funtów? Why not? 3,5 metra? To zobaczcie, w rury na przykład kanalizacyjne, jak daleko możecie to włożyć, nie? Bajer. Testujemy to dzisiaj, może jutro. Zobaczymy, jak to działa. W Tool Station, słuchajcie. Także jakbyście chcieli sobie kupić kamerę do inspekcji, którą możecie podłączyć do telefonu, wow. To żadne pieniądze, szczerze. Zobaczymy, czy działa. Szczerze. Let's go. Dobra, zacznę od tej wiązki, słuchajcie. Dowiem się, co tu się dzieje w ogóle w tym bałaganie, więc życzcie mi powodzenia.
Umówmy się.
Ratujcie. <laughs> Co ja wam mogę powiedzieć? Rozszyfrowałem pajęczynę. Okazało się, że dwa kable są niepotrzebne w ogóle. Poszły w piździe, ponieważ jakiś wariat zrobił sobie ring dookoła od światła do światła i zrobił sobie też ring od gniazdek do gniazdek. Ale to nie był ring. To była jakaś przedłużka magiczna, nie wiadomo po co, może w razie W był dodatkowy kabel puszczony. Ogólnie ring polega na tym, jak wiecie, że jeden kabel dochodzi z prądem, a drugi niby odchodzi. Ale wraca do następnego gniazdka, idzie dalej i tak dalej. A tu jakiś po prostu trzeci kabel był z dupy. Więc wyciąłem to, już wszystko leży na zewnątrz. Jeszcze teraz, jeszcze tylko tą wiązkę ogarnę od światła, bo też nie wiem, co tu się wydarzyło. Tu był jakiś majster przede mną, który faktycznie miał pojęcie. <laughs> <laughs> Więc to też ogarnę. No problem. Tylko jeszcze chwila. Światełka mamy fajne, bo są klikane. Słuchajcie, pyk. Moment i sprawa zamknięta. Można przedłużać ring. Nie trzeba zakładać dodatkowych kostek na lampie. Zaraz wam pokażę. Czekajcie, tylko to może skrócę troszkę. Sekunda. Także zaraz wam pokażę, o co chodzi. Ogólnie pewnie już widzieliście takie lampy, ale można wam pokazać. No wejdź, czemu ty nie chcesz wejść? Okej, poczekaj. Inaczej, tak? On nie chce wejść, więc poczekajcie. Co tu się wydarzyło teraz? Mało światła mam. Ła, dlatego. Zaraz to włożymy. Dobra, zaczniemy od naszego neutrala. Okej, jest. W las. Miał problem, ale w las. Drugi w las. Pięknie. I trzeci. Okej, w las. Więc ogólnie rzecz biorąc, w takiej lampie macie kostkę, dzięki której możecie przyjść z prądem i odejść na chłopski rozum. Więc będzie można podłączyć następnych 6 lamp w następnym szeregu.
Wydarzyło w dzisiejszym dniu też. Jeśli ktoś jeśli pokazywałeś kiedyś, jak na zewnątrz było.
Nie. Teraz już pokażę.
No, a jak teraz nic nie ma, to jak?
Pokażę wam, jak ładnie dzisiaj jest na zewnątrz.
<laughs> Jak oni widzieli, nie widzieli.
Jak nie widzieli? Powiedzcie, że widzieliście. Zobaczcie. Nic nie ma. <laughs> To było pełno... Jak nie widzieli? Widzieli, ja pokazywałem.
Szedł i ten?
Tak. To jakiś czas temu, ale widzieli. Więc to wszystko dzisiaj zniknęło. Nie ma szeda, nie ma śmieci, które tu były po tej całej demolce, którą jeszcze mieliśmy w tamtym tygodniu. Dzisiaj już mam elektrykę połapaną, słuchajcie, już dowiedziałem się co i jak. Nawet pstryczek mamy zrobiony. Nawet mamy izolator już we właściwym miejscu. I nawet ekstraktor już podłączaliśmy na próbę. Oczywiście tą wiązką się zajmę jutro. Te trzy kable stąd lecą, słuchajcie. Tyle wam powiem. I cała ta kupa tego gówna też idzie, bo tu jest straszny bałagan. To oczywiście wymienię, to nie zostawię w ten sposób, więc będzie fajnie. Światło będzie jutro ogarnięte, jeszcze tylko jeden kabel zabierzemy stąd do lustra. Także będzie cud. Jeżeli chodzi o gniazdka, już znaleźliśmy kable, już je spiąłem do kupy również, tak jak widzicie. I tutaj przepuścimy, zrobimy gniazdko do Lodówki. Przy okazji założymy bezpiecznik i podpuścimy kabel do toalety. Picobello, słuchajcie. Izolacja, jak widzicie, wchodzi. A Adrian zaczął ją wrzucać. Z automatu odizolujemy ścianę zewnętrzną od wewnętrznej. Tyle w temacie. Szybki odcinek. Trochę tam roboty zrobione. Darek poszlifował, pomalował u góry. Jutro tylko drewno potaczuje i będzie picobello. Będzie trzeba zająć się tym pierdolnikiem tutaj w kuchni. Będziemy działać dalej. Let's go. Do zobaczenia jutro.